Biegunki i wymioty to dość częste przypadłości wieku dziecięcego, które potrafią być bardzo gwałtowne i trudne w swoim przebiegu. Ponadto mogą doprowadzić też potencjalnie do niebezpiecznego odwodnienia. Bardzo wiele można zdziałać z naturalnego poziomu, aby ich przebieg zahamować lub często maksymalnie złagodzić. I o tym porozmawiamy w dzisiejszym odcinku. Nazywam się Joanna Brejecka-Pamungkas, jestem dyplomowanym naturopatą, ekspertem medycyny chińskiej, dietetyki holistycznej oraz autorką książki Naturalnie zdrowe dziecko. Zacznijmy od biegunki. Jest to stan rozluźnionego stolca po biegunki naprzemiennie e, aż z zaparciami. Stolec może być płynny, półpłynny lub oddawany kilka razy dziennie. Biegunka może mieć przebieg ostry lub przewlekły oraz bardzo różny stopień natężenia. Małe dzieci na prawie każdy przebieg infekcyjny mogą reagować dolegliwościami trawiennymi. Biegunka może być stosunkowo niebezpieczna, szczególnie u maleńkich dzieci, dlatego jeśli tylko zauważymy pierwsze syndromy odwodnienia lub wszystko, co przyjmuje, pije lub je dziecko, zwraca w postaci wymiotów, należy jak najszybciej też udać się po pomoc medyczną. Takie podstawowe oznaki odwodnienia to zapadnięte oczka, słabe, miękkie, bezwładne kończyny, zapadnięte ciemnioczko u maleńkich dzieci, zmniejszona szybko masa ciała lub dziecko płacze bez łez. Przyczyny biegunek mogą być różne. Infekcja wirusowa lub bakteryjna to najczęstsze przyczyny ostrych biegunek. Takie biegunki zaczynają się bardzo gwałtownie, a czas trwania zależy od tego, jak silny jest ten czynnik wywołujący, jak silny był to wirus bądź bakteria, jak silny jest też układ pokarmowy oraz generalnie odporność. Zimne termicznie posiłki, takie jak surowe warzywa, owoce w dużych ilościach, soki, lody czy napoje z lodem, też mogą powodować zaburzoną pracę żołądka, który ma trudność, aby te wszystkie pokarmy podgrzać i to również może spowodować wymioty. Ciężkostrawna, obciążająca układ pokarmowy żywność, takie jak na przykład smażone frytki, duża ilość mięsa w panierce, czy inne produkty smażone w głębokim tłuszczu, pikantne potrawy mogą dla małego organizmu również być zbyt trudne do strawienia i w ten sposób organizm niejako odrzuca je i daje reakcję taką jak biegunka. Wówczas nie ma potrzeby ingerencji i objawy te powinny mijać po około dwunastu godzinach.
Udar słoneczny, przegrzanie również może być jedną z przyczyn biegunki, więc ważne, abyśmy my jako rodzice dbali o właściwą termoregulację termiki dziecka, szczególnie w okresach letnich czy podczas wyjazdów. Inną przyczyną bywa również lęk. Kiedy dziecko jest zalęknione, może odciągać swoją energię od procesów trawiennych, co powoduje osłabienie energetyki nerek i w ten sposób prowadzić może również do rozluźnienia stolca lub zwiększonego napięcia stresowego, które będzie powodował nadmierny ruch perystatyczny. Kolejnym czynnikiem jest osłabiony element ziemi u dziecka, za co w medycynie chińskiej odpowiada praca żołądka, śledziony i w sytuacjach, kiedy stolec jest zazwyczaj rozluźniony lub takie dolegliwości zdarzają się cyklicznie. Ponadto to, z czym bardzo często spotykam się w gabinecie, to występowanie pasożytów jelitowych, generalnie zaburzenia mikrobioty w układzie pokarmowym przez grzyby, bakterie gnilne oraz również inne indywidualne obciążenia zdrowotne. Terapia ziołowa znakomicie sprawdza się w przebiegu ostrym, jak i przewlekłym i szczególnie przy infekcjach związanych na przykład z rotawirusem. Można tutaj stosować zioła takie jak pięciornik kurzy, ziele kobylaka czy kora dębu szypełkowego. One świetnie sprawdzą się i szybko odciążą układ pokarmowy i zmniejszą też ilość wypróżnień. A dla dzieci, które mamy bardzo osłabione trawienie, są wychłodzone, e, warto zrobić taki napar czy wywar, który będzie w sobie łączył korzeń imbiru. Ten imbir również można dodawać e, bardziej obficie do pożywienia. E, Jak również można stworzyć taki napar, syrop z połączenia imbiru, kopru oraz odrobiny miodu. Wspaniale też regulująco na procesy trawienne działa napar z szałwi i przy występowaniu przewlekłych dolegliwości warto podawać go dwa do trzy razy dziennie po około filiżance przez trzy miesiące. Tu mówimy o takich dzieciach w wieku wczesnoszkolnym. Jeśli mamy do czynienia z młodszym dzieckiem, tą dawkę możemy podzielić na pół albo nawet u maleńkich dzieci jedną czwartą. Ponadto kluczowe oczywiście nawadnianie w trakcie epizodu biegunki w postaci ziół, elektrolitów. Warto mieć też w zanadrzu jagody ze słoika, czy na przykład napary z borówki czernicy, które będą powodowały, że toksyny będą wyprowadzane z organizmu szybciej i nie będą obciążone śluzówki. Smak gorzki, e, zioła gorzkie znakomicie się sprawdzają, takie jak piołun, goryczka, e, takie miksy, które już możemy znaleźć jako nalewkę gorzką, natomiast często u dzieci są trudne do przyjęcia, więc możemy je również e, rozcieńczać z wodą, czy z jakimś delikatnie miodem bądź soczkiem lub ewentualnie wmasowywać w brzuszek dziecka w okolicy pępka.
Nalewkę z orzecha włoskiego również warto mieć w zanadrzu na taką okoliczność. Świetnie sprawdza się przy biegunkach, wymiotach czy zatruciach. Można ją samodzielnie przygotować lub kupić. Enterosgel to absorbent jelitowy, który jest obojętny dla śluzówek układu pokarmowego i ma za zadanie jak najszybsze wyprowadzanie toksyn właśnie z układu pokarmowego. Z mojego doświadczenia bardzo dobrze w fazie regeneracji sprawdzają się również probiotyki, takie jak na przykład Omnibiotic E D D dziesięć, przy typowych infekcjach wirusowych Omnibiotic Provi, czy przy infekcjach pokarmowych, zakażeniach bakteryjnych Omnibiotic Travel, jak również warto mieć w zanadrzu Enterol. Jeśli chodzi o odżywianie, marchwianka, bardzo znana też tutaj w naszej medycynie ludowej, czyli po prostu rozgotowana mocno zupa marchewkowa, która będzie łagodna i regenerująca dla układu pokarmowego. Dalej też tradycyjnie stosowany bardzo często klej ryżowy, który będzie miał właściwości również hamujące nadmierne wypróżnienia i odżywiające śluzówki. Ponadto też dwie techniki, szczególnie masażu Tuina, mogą być bardzo pomocne, tak aby wesprzeć funkcje oczyszczające. Technika Banmen, która jest zlokalizowana na kłębie kciuka, pokażę ją na sobie i można stosować u dzieci analogicznie. Stosujemy ją następująco, bierzemy swój kciuk i tak jakbyśmy chcieli ten kłąb kciuka podzielić na pół i wyprowadzamy delikatnym masażem, gładzimy w połowie właśnie tego kłębu i w ten sposób wyprowadzamy toksyny, nadmiarowe gorąco, to, co nie jest w stanie się dotrawiać w układzie pokarmowym. Oczyszczamy żołądek. Kolejną techniką jest technika Xiegu, która jest zlokalizowana na kręgosłupie, na linii środkowej pleców od L cztery do kości ogonowej, więc tutaj też poś-, będę posiłkować się moim modelem. Stosujemy ją bardzo prosto, bierzemy swoje dwa palce jako rodzice i jeżeli chcemy wyprowadzić, oczyścić jelito, stosujemy tą technikę w dół. Natomiast jeżeli chcemy wzmocnić układ pokarmowy, który jest osłabiony po biegunkach i biegunki występują regularnie, wówczas stosujemy tą technikę wprowadzającą w górę. No, więc te techniki stosujemy od około minuty do dwóch minut, u mniejszego dziecka około minuty, u starszego dwie minuty.
Wymioty są szczególnie trudne do adresowania, gdy dziecko nie jest w stanie nic utrzymać w swoim brzuszku i czasami mogą one przebywać równolegle z biegunką, a czasami to one same są jedynym objawem. Według medycyny chińskiej wymioty to tak zwane zbuntowane chi żołądka, czyli naturalnie nasz żołądek ma energię schodzącą w dół do procesów trawiennych, a tutaj ta energia unosi się do góry, dając takie nieprzyjemne objawy. Jest to również taki naturalny mechanizm oczyszczania układu pokarmowego, aby nie pozwolić na to, aby toksyny wpłynęły na dalsze odcinki układu pokarmowego. Z mojego doświadczenia jako mamy, jeden z objawów na przykład infekcji covidowej mojego synka to były wymioty i lekka gorączka, którą przeszedł w pół dnia. Więc mogą być one również zbawienne dla organizmu. Wymioty są jednym z objawów, jeśli powtarzają się, nie są wynikiem chwilowego stanu infekcyjnego i wtedy należałoby się baczniej przyjrzeć pracy całego układu pokarmowego i generalnie funkcjonowania organizmu. Główne przyczyny wymiotów to infekcja wirusowa, spożycie nieświeżej czy czasami zdarza się nieświadomie zatrutej żywności, przejedzenie, również nadmiar śluzu. Kaszel w układzie pokarmowym może powodować, powodować również nudności od wymiotów, kiedy nadmiar śluzu również spływa do żołądka. Emocje, kiedy mamy coś nie do strawienia, kiedy z czymś nie jesteśmy w stanie sobie poradzić. I głównymi emocjami, które mogą wywołać wymioty, jest to złość, ale również przygnębienie, zamartwianie się, że z tego zamartwiania jest mi aż niedobrze, coś mi siedzi na żołądku. Bywa też, że to jest reakcja na leki. Miałam takich pacjentów, którzy notorycznie reagują w podobny sposób na przykład na antybiotyki czy leki przeciwzapalne. Czasami jest to kwestia też mechaniki, zwężenia odźwiernika czy w stanach ostrych atak wyrostka robaczkowego. W masażu Tuina w medycynie chińskiej stosujemy technikę, które mają za zadanie sprowadzić zbuntowane chi żołądka na właściwe tory. I będzie to jedna z technik masażu Tuina, która nazywa się Xielei. I jest to technika, którą wykonujemy energicznie na bokach ciała dziecka. Zaczynamy od linii pachy aż do linii bioder. Wyglądałoby to mniej więcej w ten sposób. Oczywiście u dziecka mamy trochę większą powierzchnię i w ten sposób nakierunkowujemy energię na właściwe tory. W przypadku e, nudności czy wymiotów dobrze sprawdzą się również gorzkie zioła, które pobudzą pracę żołądka oraz całego układu pokarmowego, jak andrografis, glistnik jaskółcze ziele czy nawet ziele piołunu. Jeśli dziecko nie chce ich przyjąć, to tak jak podobnie wspominałam, można stosować nalewki, które wmasujemy w brzuch, w okolice pępka. Mocna czarna herbata, ewentualnie kola też często bywają pomocne, więc to będzie efekt, który da ruch w dół, bądź czasami zmobilizuje intensywniejsze wymioty i zatrzyma je przed dalszym funkcjonowaniem.
Często jeśli mm, układ pokarmowy i nerwowy są bardzo wrażliwe i, i podejrzewamy podłoże stresowe, bardzo pomocne będą napary z melisy lekarskiej czy kwiatów rumianku. A u dziecka, którego równolegle przy wymiotach występują zaparcia, dobrze sprawdzi się syrop czy macerat z prawoślazu. Wspaniale, gdyby był z dodatkiem goryczki lub berberysu. Ponieważ zazwyczaj przy przewlekłych nudnościach, wymiotach problem nie jest łatwy do zaadresowania i szybki, te zioła powinny być podawane systematycznie przez kilka tygodni, tak aby zniwelować przyczynę. Kiedy mamy sytuację wymiotów ze śluzem, wówczas podobne, e, pomocne będą zioła takie jak goryczka, gorznik kanadyjski czy kłącze tataraku, które będą sprzyjały lepszym transformacjom śluzowych i jednocześnie oczyszczały organizm ze śluzu i wilgoci. Ponadto jest jeszcze jedna technika, która jest bardzo znana, e, związana z masażem Tuina, ale też znana w akupunkturze. Jest to tak zwany punkt perikardium sześć, którego możemy bardzo łatwo znaleźć i masować zarówno u dzieci, jak i u dorosłych. E, kiedy kładziemy swoje cztery palce lub palce dziecka na kresę nadgarstkową i wówczas szukamy miejsca pomiędzy ścięgnami. I w ten sposób możemy masować kilka razy dziennie, bądź też w sytuacjach epizodów nudności. Po przejściu ostrych objawów bardzo ważna też jest regeneracja układu pokarmowego, więc tu zalecane jest bardzo często wsparcie probiotyków. Świetnie będzie wspierał organizm również do powrocie do pełni funkcjonowania kolostrum, siemię lniane, macerat z prawoślazu, congee, czyli rozgotowany ryż, czy generalnie lekkostrawna, gotowana dieta. Bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie ze mną do końca. Mam nadzieję, że rady okażą się przydatne i pamiętaj, aby subskrybować, aby nie ominąć kolejnych wartościowych filmów.